Ale żałośnie stanęłam. Tak trochę na środku ulicy, dobra, trudno. Siema widzowie, słuchajcie, to jak ja wyglądam, to jest straszne, ja wiem, e, no moje pryszcze, nie wiem o co chodzi z nimi, ale y, jest tragedia. I my ogólnie byliśmy przed chwilą na e, szczepieniu na, słuchajcie, grypę. Ja myślałam, że to jest na koronę, wiadomo, muszę mówić tak, żeby mi nie zablokowali filmu. E, a okazuje się, że tutaj każdy normalnie może tak, wiecie, wbić z buta, wypisuje się jakąś karteczkę i od razu szczepią. W ogóle bez, no, mega szybko na grypę. Więc jesteśmy zaszczepieni. E, a jeszcze podobno właśnie na koronę trzecią dawkę też będziemy mogli mieć niedługo, tylko musi minąć sześć miesięcy od ostatniej, od drugiej dawki, więc u nas to będzie z dziewczynami na początku roku jakoś, no to będziemy szły, no beka, beka. I to w ogóle można się zaszczepić nawet, wiecie, jak są Target, jakieś takie e, sklepy, mm, po prostu markety, no to tam można, są takie miejsca, gdzie jest farmacja i po prostu tam się zaszczepić.
<laughs> No Kaśka, podnoś ją.
Co? Dobra, jeśli spróbuję.
No Kaśka, szybko podnoś ją. Pani idzie.
Zobaczcie, my jesteśmy teraz na zakupach w Walmarcie i zobaczcie, jakie cudo, ja tutaj znalazłam. Spód do ciasta yy, Oreo, czyli że normalnie tutaj ciasteczkowy, widzicie to? Są różne spody do ciasta, ale ten Oreo mnie najbardziej zachwycił, no widzicie to? I to jest ogólnie mega dużo takich pysznych dodatków do właśnie, wiecie, bakingu, no wiecie o co chodzi, nie? E, bardzo dużo różnych takich rzeczy i jak u nas na przykład proszek do... U nas na przykład proszek do pieczenia, no to jest w takich małych saszetkach, a tutaj, to ja wam pokażę, patrzcie, a tutaj to coś takiego jest normą, normalnym takim, wiecie, opakowaniem. O, mniam. No tutaj są mega dobre rzeczy, takie, takie jarające. Słuchajcie, my właśnie podjechałyśmy pod siłkę. Ja tu kończę kanapki. My z Żulową zawsze, kiedy się na TikToku wyświetla jakieś takie śpiewaj ze mną, <laughs> zawsze to śpiewamy. To jest taka beka. W ogóle patrzcie, rozwaliłam sobie palca nożem, bo nie umiem kroić. I, yy, no i musiałam tak jechać, wiecie, to trzymać. Jeszcze z drugiej łapy jadłam kanapkę. Jeszcze musiałam kierować. Fu! Nie mogę patrzeć na takie rany, one są ohydne. Dawaj, trzeba, śpiewamy. Team Mix Yummy. Że na wory
Że były
były cienie, teraz coś na wory. Wicher w żagle, co? Teraz nikt się nie śmieje. Ale beka. O, to ja, patrzcie, patrzcie, tu mam pryszcza, widzicie to? Tu mam pryszcze. Ja nie wiem, co się stało. Tu mam pryszcze. Tu. Straszne to jest. Słuchajcie, słuchajcie, zastanawiałam się, jaką założyć bluzkę. Tak przebierałam tutaj, przebiera, przebierałam. Patrzę, tu pobrudziłam krwią z tego palca. Yy, gdzie to jeszcze było? Kurde, teraz mi się to poprzekładało. O, tu pobrudziłam krwią. Jeszcze gdzieś pobrudziłam. W każdym razie, no, pobrudziłam ubrania sobie krwią, zarąbiście, po prostu z palca i tak później patrzę, czemu te ubrania wszystkie są takie ten...
Słuchajcie, no to jest tragedia, no. Nie dość, że nie wiem, co założyć, to jeszcze to. Zobaczcie, tutaj paczka z Shein y, przyszła. Co prawda nie, y, nie jakoś dużo, y, w sensie no Żulowa najwięcej pozamawiała. Wreszcie doszła, Żulowa robiła codziennie, codzienne wyprawy do, co, do, codzienne wyprawy do skrzynki Żulowa robiła.
A to też moje.
A tutaj paczka pod drzwiami, o golfik, taki no, fajny. Pokaż dla widza, Żulowa, rzeczy, które tutaj masz.
Bluza. Jack.
No dobra, zaraz. Jacket, jacket, Żulowa.
To mega malutki materiał ma.
Fajny materiał.
Bluza dla...
Czekaj, przybliżę to. Poczekaj, poczekaj, bo to jest jak, jakość to jest jakieś gówno, poczekaj.
Materiał. Weźcie, że mi nie nagrywaj.
Dobra, czekaj, pójdę od tej strony. Czemu ta jakość jest taka żałowa?
Czterech.
O dobra, może teraz jakoś jest jakaś lepsza, bo ja nie wiem, co to w ogóle się tutaj wydarzyło z tą jakością.
Czekaj, czekaj. Tam była koszula, o Jezu, ja już nie wiedziałam przez tyle tych rzeczy ja zamówiłam.
Poka, poka, poka. <laughs> Fajnie, ale on przezroczysty jest mocno, ale to i tak będziesz na coś zakładała, nie?
Fajny jest. Fajny, ale ja mam do tego, w sensie nie wiem do tego, ale ogólnie.
Jakbyś sobie na gołe cycki założyła, to... A gdzie mój top? Bo ja zamówiłam sobie jeden top w tej paczce.
Tak to tutaj jest.
Tu. I tutaj majtki, słuchajcie, takie seksowne, czerwone, patrzcie.
A nie to hanki. Kurde, daj tą foliówkę. <laughs> No chyba.
Czekaj, czekaj, pokażemy dla widza. Gdzie mój top?
Gorszy niż mój.
Ja słuchajcie, ten top zobaczyłam u kogoś na TikToku i patrzę, że Sheina, no to sobie zamówiłam, no gdzie ten top żulowa mój?
Czekaj, bo ja szukam sukienki. O, mam. Mam, mam, mam.
Tu?
No chyba to.
Czemu w takiej gównianej akurat foliówce jest mój?
Hanki, rzeczy nie wiem, ale...
A te wasze są, są w takich fajnych.
O, moja sukienka, czekaj, czekaj.
Sukienka, taka koszulowa.
Taka koszula, no trochę za duża chyba, ale...
A, to co chciałaś pod ten sweterek?
Pod ten sweterek, no.
Trochę, ej, bo jak będzie za dużo, będziesz wyglądała trochę jak siostra zakonna.
Ej, weź mi żowa, nie pokazuj za bardzo.
Nie pokazuję. Kurna, no nie mogę tego tworzyć, ścierwa.
O, fu, ale to śmierdzi. Weź mi mordy chociaż.
Otwórz to, żulowa. No nie nagrywam ci mordy. To jest ten mój top?
No, wiem, wiem, to jest twój top, no.
Czekaj, no zobaczymy, czy to będzie akceptowalne, czy nie akceptowalna rzecz. Dobra, ja później to założę i wam może widzowie pokażę. A te majtki to są te, co już miałam ostatnio.
Fajne!
Patrzcie, ten top tak wygląda. On ma fajny... On ma fajny tył. Nie wiem, czy wy to widzicie. I wszystko jest związane, więc można sobie tak mega dostosować pod siebie. Tu można y, ściskać, tu i tu. Git. Witam Was, moi mili, cudowni widzowie. Ja rozpuściłam w ogóle koka po nocy, więc mam takie kudły. Chciałam Wam powiedzieć, że dzisiaj jest czwartek. I w ogóle okazuje się, że już pojutrze my wyjeżdżamy na wyjazd. Taki tygodniowy, kura przed domem. W każdym razie, słuchajcie, chciałam Wam powiedzieć, że teraz mm, akurat mi się tak nałożyły dwa takie, w sensie, kurde, nie wiem jak to powiedzieć, bo po prostu chodzi o to, że mam takie projekty, które nie są współpracami takimi typowymi, że produkt załóżmy, czy jakąś usługę, cokolwiek reklamuję i to jest jakaś pojedyncza współpraca, tylko to są takie, takie większe, poważniejsze, właściwie największe, jakie miałam do tej pory. Dlatego e, wymaga to ode mnie mega dużo czasu. Wczoraj siedziałam nad, no w sumie wam nawet nie mogę powiedzieć nad czym chyba konkretnie, bo no, no nie, no to są takie tajne informacje.
X D, jeszcze bym złamała jakąś umowę, jakbym wam powiedziała. E, ale no po prostu bardzo dużo czasu mi to wczoraj zajęło i to nawet nie zrobiłam, nie wiem, jednej czwartej tego i nadal nie wiem, czy to dobrze zrobiłam, nie wiem, czy mam to kontynuować, bo nie dostaję odpowiedzi, więc y, ta różnica czasowa też nie pomaga, bo jeżeli ja idę spać, to akurat u nich się zaczyna rano i oni mi wtedy odpisują, kiedy ja śpię i dopiero jak ja wstanę, to u nich już się kończy dzień. No i to jest niestety takie problematyczne dosyć. Dzisiaj ogólnie zamierzam z mamą pojechać. Mogę w sumie to mówić, bo zamierzam to wrzucić po taty urodzinach, bo tata ma urodziny dwudziestego pierwszego i chcemy ogarnąć mu prezent. Wiadomo, że tutaj też tak ciężko, żeby kupić jakiś, nie wiem, jakiś prezent większy, bo ciężko to będzie zabrać później do Polski. Ale on mówił coś o golfie. Tutaj wiadomo, że golf jest pełno takich mega ładnych pól golfowych. Naprawdę ślicznie to wygląda. I on chciał się wybrać. I kiedyś tam grał, ja sama kiedyś grałam w golfa właśnie z nimi na działce. I, no ale dawno nie grał i chciał właśnie coś typu jak, jakiś kurs, jakąś lekcję, coś takiego. No i właśnie myślimy, żeby mu coś takiego ogarnąć, tylko że my z mamą musimy tam pojechać, bo my przez telefon... Nie no, nie mogę, przez pamięć mi się kończy nagrywanie. Słuchajcie, ja nie mogę, mi się skończyła pamięć w tym telefonie, jestem po prostu załamana, jestem załamana. Specjalnie zapłaciłam więcej, żeby mieć więcej tej pamięci i <laughs> ja nie wiem, jak ten telefon będę kupowała, to będę musiała jakieś tysiąc gigabajtów. To jest chyba już jakiś tam kolejny terabajt, ja nie wiem, słuchajcie, nie znam się, nie znam się. Masakra. W każdym razie y, chciałam dokończyć, że właśnie zamierzam z mamą tam pojechać e, do tam chyba widziałam jakieś trzy są w Tracy, takie właśnie pola golfowe, ewentualnie wiecie, też Manteca i tak dalej, takie pobliskie jakieś miejscowości, ale hmm, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, słuchajcie, beka i ja z mamą, my tam pojedziemy, my będziemy tam się próbowały dogadać o to, przecież to będzie taka porażka, ja już to czuję. Ja już to po prostu czuję powiew tej beki w powietrzu, jak my tam będziemy, <laughs> nie no, to jest takie, kiedy my z mamą gadamy, jedna coś mówi, druga dopowiada i po słowie tak się zamieniamy, hit to będzie. Jak się nam to uda załatwić, to wow, będę pod wrażeniem. Zobaczcie, my przyjechałyśmy z mamą tutaj na te pola golfowe, to jest jedno miejsce i zobaczcie, jakie to są ogromne tereny. Wjazd taki duży, się jechało na sam koniec i zobaczcie, no mega, tutaj akurat to nie jest to pole, to pole jest bardziej tam, no ale jestem mega ciekawa, czy uda nam się to w ogóle załatwić, czy ktoś tu będzie, ale aut jest bardzo dużo, no jak na jakiś golf. Tak to wygląda i to są te takie samochodziki, którymi się jeździ. Ej, fajne, ładne, fajna miejscóweczka. Patrzcie, tam jacyś golfiarze. Gdzie my wracamy, udało się kupić i tutaj tak jeszcze na dodatek profesjonalnie, ładnie zapakowali w kopertę, normalnie wiecie, taki certyfikat, że jest cztery lekcje, więc no myślę, że fajnie i to jest też tak, że nie są teraz terminy, tylko tata będzie sobie mógł sam ustalić, kiedy mu tam będzie pasowało, więc myślę, że mega spoko. No, raczej się nie spodziewam. Patrzcie, ogólnie do tych y, kwiatków, widzicie, przylatują koliberki. I one są, ja w ogóle tak lubię kolibry, są tak urocze ptaszki, według mnie naj, najbardziej urocze. Widzicie, jaki słodziak, taki maluszek kochany, taki ptaszek.
Widzicie? No nie mogę, co za słodziak. Uwielbiam. U nas w domu w Polsce też czasem przylatują. Mamy taki krzak przed domem, który przyciąga właśnie je bardzo. Ten to nie wiem, co to jest, ale no też tutaj właśnie często widzę koliberki.